Kolejne fatalne daily, na które zanim dobiegniesz, mija pół wieku. Mimo tego, że w końcu udało ci się dotrzeć do tego daily, one-shotujesz przeciwników, pokonujesz bezproblemowo każdą przeszkodę, lecz jednak balon leci nieubłaganie wolno. Przeciwnicy nie są największym problemem, największym problemem jest ten wolny balon, który nie dość, że był daleko, to zajął ci masę czasu. Ja jestem Dom i pokażę wam dzisiaj, co zrobić, żeby dodatkowo zarobić morę i nie męczyć się z takimi daily, jak ja przed chwilą. Pierwszą rzeczą, którą musimy ustalić, to to, gdzie najłatwiej robi nam się bounty. Według mnie najłatwiejsze bounty do zrobienia są w Inazumie bądź Fontaine. Ja uważam, że Inazuma jest najprostsza, ponieważ w Inazumie nie spotkamy się z przedmiotami, które musimy wcześniej przygotować, ugotować bądź stworzyć, a będą to zazwyczaj bezpośrednio konkretne surowce, tak jak na przykład 15 mięty, 8 jaj i jeszcze czasem bądź jajeczniczki, których myślę, że każdy ma tyle, że nie będę to liczył jako niegotowego przedmiotu. Akurat mi w tym tygodniu wyjątkowo wylosowało, żeby wszystkie były na przekazanie. Oczywiście w Inazumie są też walki, między innymi w tym miejscu
Whirling snow.
bądź Fatui w tym miejscu.
My apologies. Kamisato Art. Soumetsu. Yeah! Allow me. Fire hazard.
Oczywiście <laughs> poszedłem tu z pamięci, ponieważ jak już mówiłem, no i w Inazumie jak robić to najprościej. O, 5 jajek i jakby jedno daily mamy już za sobą i zrobić dodatkowe 20 kamory. Dlaczego mówię, że daily mamy za sobą? Ponieważ każdy request daje nam jeden oraz fragment do dziennego zapotrzebowania w tym proficie jakby zrobienia rzeczy codziennych i to się bardzo fajnie kombuje, ponieważ robimy od razu daily i zarabiamy 20 kamory. I tutaj proszę kolejne 20 kamory za 8 jajek. No proszę, kto nie ma 8 jajek? No ja mam 2000 ponad, nie? Kolejne daily zrobione. I to jest, po pierwsze, to jest super szybkie, ponieważ no jak widzicie, albo jest to dobiegnięcie gdzieś akurat, no, chłop stoi daleko, to jest jedyny wyjątek z tej zasady.
Take it easy.
Wyjątek często potwierdza regułę. To zadania bardzo proste, nie wymagające jakiegoś szczególnego dotarcia do nie wiadomo jakiej lokalizacji i w porównaniu do daily dają dodatkowy profit w postaci tych 20 kamory za każde zadanie, więc jak najbardziej w ten sposób polecam. No i też dla osób, które jeszcze robią Battle Passa, jest to sposób, żeby dobić sobie kilka poziomów. Murakami, proszę, 15 mięty.
O, mięty to. Ja się śmiałem kiedyś, że on by 100 mógł ode mnie brać, ale potem sobie przypomniałem, że jeżeli on będzie ode mnie brał po 100 mięty, to ja nie będę miał w ogóle tej mięty. No i proszę, tutaj mamy. Praktycznie można byłoby to robić w ramach 4 daily. Gdyby ktoś jeszcze ewentualnie znalazł po drodze jakąś skrzynkę, to wtedy ma jakby cały ten pasek zapełniony i robiąc 3 zadania, dostając dodatkowe 60 kamory, odrabiamy całe daily. Według mnie jest to świetny sposób i to rozwiązuje problem z brakiem mory, którego ja nie mam, mając obecnie prawie 42 miliony na tym koncie oraz prawie 100 milionów mory na drugim koncie. Okej, dostałem te same requesty, co jest ciekawe, zazwyczaj mi się nie duplikowały. Ogólnie Genshin chyba z okazji tego, że nagrywam, chcę po prostu pokazać, że nie jest to takie proste. Musicie uwierzyć mi na słowo, że naprawdę to zadanie, które teraz robię, jest naprawdę rzadkością i zazwyczaj dostaje się zadanie, które jest dosłownie obok, w którym trzeba dać 5 Irona. Albo White Irona już konkretnie nie pamiętam, ale faktycznie to jest jedno z najrzadszych, dlatego dostałem je teraz podwójnie. O, a tu mamy przykład bardzo ciekawy, ponieważ te dwa zadania są praktycznie obok siebie i to jest bardzo fajne, ponieważ troszeczkę musimy dobiec, ale zrobimy dwa za jednym zamachem. To tak jakby nam się komiszyny ułożyły dwa obok siebie, ale jeszcze dostajemy za nie dodatkowo mory. Bardzo dużo mówię o dodatkowej morze na tym nagraniu, bo o to tutaj chodzi. Chodzi o tą morę, o tą walutę, której niekiedy brakuje, przez to, że i ja jej wysyłałem ekspedycję i robiłem zawsze bounty, to mam jej naprawdę sporo. A dzięki temu, że teraz jeszcze można robić daily w ramach bounty, sprawia, że jeszcze łatwiej jest tą morę zebrać.
Teamwork is dream.
Heizo nie odważył się krytnąć na nagraniu niestety. Także nie pokażę wam duży, duży numer na ekranie, ale pokażę wam, że zrobiłem jeden request i zaraz obok, dosłownie kilka metrów, jestem w stanie skończyć drugi request, robiąc tak naprawdę obecnie praktycznie dwa daily oraz dwa requesty z dodatkową morą za jednym zamachem. Będąc na tym koncie, chciałem jeszcze zrobić wariant właśnie z Treasure Chestem za zwiedzanie. Aktualnie no, mam jednak większość skrzynek już zebraną, także nie jest to aż tak efektywne, jak na koncie, które będzie miało jeszcze sporo do zwiedzenia. Aczkolwiek też jest możliwe. No i przy okazji, jak ktoś i tak chciał zwiedzać, bądź robić inne rzeczy, jest to dla niego bardzo dobra opcja. O, w końcu ktoś się odważył to skrytować. Szybka kampa, dwa mopki, jedna skrzynka. Jedna skrzynka, trzy bounty i dodatkowa mora za daily odhaczona. Także mam nadzieję, że mory wam już nigdy nie zabraknie. Oczywiście polecam jeszcze robić leyline na more, kiedy jest event na podwojone. Nie jest to takie złe wykorzystanie resinu, ponieważ dostajemy wtedy bardzo dużo mory. Zwłaszcza jeżeli mamy wyższy adventure rank. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, wesołej reszty świąt i na razie hej pa! Cześć!